Graniczny. Czasem zdarzało się jeździł Brian Karger, czasem Tony Rickardsson, teraz Tony Rickardsson w barwach Unii Tarnów. Pierwszy wyścig, Rickardsson, Karger, Wawrzonek, Kuźniak. Kto najlepiej? Tony Rickardsson, za nim Brian Karger, Janusz Wawrzonek i e, później Piotr Kuźniak. Znakomity start na tej Jawie z leżącym silnikiem e, Tony Rickardssona, za nim Brian Karger, trzeci jedzie Janusz Wawrzonek. Stawkę zamyka Piotr Kuźniak. Ewidentnie Piotr Kuźniak przegrał start. Teraz zmniejszył dystans do jadącego na trzeciej pozycji Janusza Wawrzonka i potworzyły nam się na torze takie pary. Rickardsson, Karger na czele i później Janusz Wawrzonek i Piotr Kuźniak. Bardzo kurzy się z zielonogórskiego toru. Myślę, że za chwileczkę kierownik zawodów zadecyduje o tym i sędzia pan Lechosław Bartnicki z Gdańska, że tor zostanie polany wodą, bo rzeczywiście w takich warunkach bardzo trudno będzie oglądać dzisiejsze zawody, ale atak Piotra Kuźniaka! Piotr Kuźniak nie wyprzedzi Janusza Wawrzonka, może teraz Janusz Wawrzonek, Piotr Kuźniak, chyba jednak Janusz Wawrzonek dowiezie jeden punkt i wygrają ten wyścig Tarnowianie cztery do dwóch, tak jest. Trzy punkty Tony Rickardsson, dwa punkty Brian Karger, jeden dla Janusza Wawrzonka bez punktu, ale po walce Piotr Kuźniak. cztery do dwóch dla Unii.